Dzień dobry, Monika Laskowska, TVreklama. Jesteśmy na wiosennej ramówce TVP. Jest ze mną Norbi.
Dzień dobry, dobry wieczór, witam.
Masz bardzo fajny płaszcz.
Dziękuję. Słuchaj, już go będę nosił teraz, właściwie śpię w nim. Po raz pierwszy w nim poszedłem na Szansę na sukces, tą ostatnią, którą robiliśmy z Rafałem Brzozowskim. Potem polazłem w tym na telekamery i po telekamerach stwierdziłem, kurczę, uwielbiam to, uwielbiam to.
Pasuje.
Żona mi zaprojektowała, uszyła nasza wspaniała krawcowa i jest kozak.
Bardzo fajny.
Dla mnie sztos.
Wcześniej program Jaka to melodia, teraz Szansa na sukces.
Koło Fortuny.
Koło Fortuny. Wcześniej Jaka to melodia, teraz Koło Fortuny. No właśnie, dlaczego taki przeskok?
Słuchaj, po prostu zadzwonił telefon, a głos po drugiej stronie powiedział, panowie, a właściwie powiedział, no nie w liczbie mnogiej, tylko do mnie, panie drogi, zamieniamy się z kolegą Rafałem?
Był czas na zmianę?
A ja na to, proszę bardzo, z przyjemnością. No i tak też się stało. Ponad 200 odcinków już nagraliśmy.
Gratuluję, gratuluję. I jak się tam odnajdujesz?
Dziękuję. A to nie, to muszą, ja się czuję tam, ja może powiem tak, ja się czuję tam świetnie, natomiast to już widzowie muszą ocenić, ale patrząc na oglądalności, które mnie do tej pory szokują, no bo wiesz, to jest godzina 16 może dla tych, którzy nie wiedzą.
<laughs> Widzowie? Tak.
Jeżeli ogląda to od 1 500 000 do 1 800 000 ludzi, a w niedzielę nawet prawie 3 miliony, no to myślę sobie, że chyba nie jest źle.
Jak myślisz, czym program urzekł? Lub ty czym urzekłeś widzów?
Ja to nie. Ja myślę, że Iza, <laughs> to po pierwsze, a po drugie chyba Polacy i w ogóle ludzie na świecie lubią krzyżówki.
No właśnie, coś w tym jest.
Tak jest. No i wiesz, świetne nagrody, pamiętaj o tym, to są doskonałe nagrody.
Mhm.
W tej chwili już nie ma samochodu, chociaż to była całkiem miła rzecz, ale jest 100 tysięcy do zgarnięcia.
Do wygrania.
Nawet jeżeli nikomu się nie uda, to oprócz tego 50, 30, 20, 15 i masa innych nagród, które na tym kółeczku oni wygrywają podczas programu. Wiem jedną rzecz, ludzie, którzy kończą i wychodzą z naszej audycji, z naszego programu, mówią, świetnie się bawiłam, czemu tak krótko, rewelacja. No to, no
Czyli dobra zabawa, pieniądze i jeszcze nasze szare komórki są cały czas w ruchu, namnażają się, jesteśmy mądrzejsi.
tak, chociaż łatwiej się odgaduje na kanapie niż tam na miejscu.
<laughs> Mniej stresu.
To wszyscy mówią, tak.
No właśnie, powiedz mi, ty jako prowadzący, gdybyś miał zamienić się rolami i wystartować w tym programie, byłoby trudno?
Poszedłbym, oczywiście, żebym poszedł, ale boję się, że byłaby kompromitacja, totalna klapa. Bo wiesz, przed telewizorem, jak oglądam, wiesz, no często nie pamiętam już, jak nagrywaliśmy tych odcinków naprawdę dużo, jakie były te pytania, czy tak, czy kategorie, czy hasła, to idę jak burza, wiesz, jestem mistrzem, natomiast na miejscu,
Pytania.
Cieniutko.
Odnalazłeś się w roli prowadzącego, a muzycznie?
Muzycznie cały czas działamy. Właściwie, wiecie co, tak naprawdę to nic się nie zmienia. Gdybyśmy się spotkali 10 lat temu, no oczywiście nie mówiłbym, że nie mówilibyśmy, że prowadzę program w telewizorze, ale no tak naprawdę to jest kopiuj wklej troszeczkę, wiesz, czyli od maja do października jest sezon koncertowy. W tej chwili jest taki czas, że ludzie dzwonią i zamawiają tego Norbiego na imprezę, a do tego jest jeszcze koło fortuny, no i jak ktoś...
Jak znajdujesz czas? Masz dublera?
Wiesz co, nie, no właśnie nie jest, nie, właśnie wyobraźcie sobie, że to nie jest tak źle, bo dzwonią ludzie, mówią, słuchaj, czy ty jeszcze występujesz, czy masz jeszcze czas? Kochani, tak, ponieważ Koło Fortuny kręcimy maksymalnie 10-12 dni w miesiącu, tak więc naprawdę tragedii nie ma.
Tak.
Najcięższe są marzec i kwiecień, bo tych odcinków trzeba nagrać bardzo dużo, ale tak, wiesz, sierpień, wrzesień, październik i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, proszę mi wierzyć, bardzo miło.
Oprócz programu z twoim udziałem, jak myślisz, co jeszcze z TVP ma do zaoferowania ciekawego, co ty byś najchętniej oglądał?
No, oglądał.
Tak.
Słuchaj, ja bardzo lubiłem, nie wiem, czy to jeszcze leci, Wojenne Dziewczyny, ale wydaje mi się, że tak.
Fajne.
Uwielbiałem ten serial <laughs> i słuchajcie, i bardzo lubię, słuchaj, co niedziela, nawet jak byliśmy na wakacjach w Tajlandii, to na VOD na drugi dzień oglądaliśmy Sanatorium Miłości. Mam nadzieję, że uczestnicy zagoszczą u nas w odcinku wielkanocnym. Zaraz o, właśnie, ja muszę pogadać z kimś o tym.
Dobra, ja lubię Koronę Królów. Moi kochani, zapraszamy do...
Aha, przepraszam.
Tak?
No i Koło Fortuny też polecam, naprawdę, z całego serca.
<laughs> Koło Fortuny, Koronę Królów. Dużo ciekawych rozmaitości programów, seriali. Zapraszamy serdecznie. Dziękujemy.